Siemano widzowie, nagrywamy odcinek z A C M C kropka P L. No i ten odcinek będzie z...
No zaraz.
z...
No w zasadzie ty, no co ja się będę ten.
No wy, zagramy dzisiaj w ten... No wiecie, Bed Wars. Tak, Bed Wars zagramy dzisiaj.
Chyba że jeszcze tego kilo dobra?
No i to będzie króciutki odcinek, tylko jedna rundka, bo mam mało czasu.
Albo se weź też Po prostu otworzysz i zamkniesz.
No dobra.
O kurde, jak mnie odbiło.
Potem zamkniesz ten i śmigaj, bo za chwilę może leżeć jeszcze, tak jak mówisz.
Dobra, dobra widzowie, szybko idziemy. Mm, solówkę zagramy.
No dobra. Prędzej przejadę.
Przejedzie.
Ja sobie zapinkę może.
Pamiętaj, że trzeba trzymać dwoma rękami, żeby się nie ten, bo można
Dobra.
No wiem.
się
Dobra widzowie.
To wezmę sobie w sumie zapinkę może, w razie czego.
O, za dwadzieścia sekund się zaczyna gra, dobra.
Nie zapinka, do środka biorę zawsze.
Y.
Tak?
Otwórz drzwi, wejdź do środka, na nóżce postaw i wstawisz tam.
Dobra widzowie, stawcie subskrypcję, łapeczkę w górę
Ja zawsze tak robię.
A to dobra.
ym, z dzwonkiem.
Ja pamiętam, jak się włączało. Raz klikniesz, to ci się załącza, jak dłużej przytrzymasz, musisz trzymać, to ci się wyłącza.
Stawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę.
Dobra.
No.
Czyli raz, raz kliknę, włącza się.
A my już lecimy do gry.
Raz tylko dotkniesz, to ci się załączy, a żeby wyłączyć, to trzeba cały czas długo przytrzymać.
Dobra.
To jak będziesz tak kilka razy, to
Dobra.
Szybko.
byś przełączał te prędkości.
Dobra.
No dobra.
Y, kupujemy wełnę.
Sobie szybko przejadę w sumie.
Dobra, widzowie.
Czemu by nie?
Speedruna robimy.
Nie, nie będę pedował.
Szybkie. Szybkie zabudowanie łóżeczka.
Jeszcze później się z tym kijem zrobić. Spróbować.
Dobra, widzowie, my tutaj tryharda robimy. Widzowie. Widzowie, chodźmy na diaksy. Po cichutku, po cichutku, pomalutku. Pomalutku, żeby mnie czasem nie zabili. Dobra, chodźmy szybko, szybko po diaksiki, dobra. Szybko. Bo mamy diaksa, dobra. Yy, szybko. Mamy diaksa, musimy szybko do Ender Chesta dać sobie go, żeby nikt mi nie ukradł, widzowie. Żeby nikt... O kurde, mam typa, mam typka, mam typka! Kurde. O Boże, coś kliknąłem. Nie tak. O, widzowie. Zginąłem, no. O kurde, zginąłem, widzowie. Jeszcze żyję. Dobra, już nie żyję. Widzowie, bo, bo ja coś kliknąłem. Przepraszam was, widzowie. No i zginąłem. Dobra, widzowie, kończymy odcinek. No, <laughs> mówiłem, że krótki to będzie odcinek, to nara. Zostawcie łapkę w górę.